Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie z Minecraft na moim kanale i ze mną dzisiaj jest Bella.
Siemanko.
Jesteśmy dzisiaj w Simscrafcie, jak pamiętacie, Bella została uwięziona i ma takie coś na głowie, słuchajcie, nie może normalnie nic mówić i nic nie widzi i musimy dzisiaj to ściągnąć jakoś z jej głowy. Ja mam nadzieję, że nam się uda, słuchajcie, a jeżeli filmik dzisiejszy wam się spodoba z Simscrafta i chcielibyście więcej, zostawcie koniecznie łapeczkę do góry, fajnie, jeżeli będzie ponad 30 tysięcy łap do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, dobijamy 1 900 000 widzów i wpadajcie na vitoshop.pl, bo są nowe epickie rzeczy tam. Dobra, Bella, słuchaj, bo ja mam taki plan, jak ci coś ściągnąć z głowy, bo ja mam w domu takie specjalne narzędzia i będziemy mogli wtedy spróbować to zrobić, okej?
Co? Jakie narzędzia?
No zaraz ci pokażę, ale to musimy najpierw iść do domu, okej?
A jak ty mi pokażesz, jak ja nic nie widzę?
Chodź, chodź. Dobra, idź ja ci będę mówił, chodź prosto teraz.
No dobra, to idę.
Dawaj prosto, prosto, prosto. Uważaj, uważaj na słup, uważaj.
Ała! No Vito!
Dobra, w lewo trochę. O, dobra, dobra, prosto, prosto. <laughs> Czekaj, bo ja coś się źle prowadzę.
Aha. No!
Poczekaj, nie, bo idziemy w złą stronę. Dobra, dobrze idziemy. W lewo, w twoje prawo.
Moje prawo.
Dobra, o, prosto, prosto. Uważaj, bo tu dziura jest.
Prosto. No, prosto, prosto.
Dobra, prosto, prosto.
Idę.
Dobra, dobra, idź przy ścianie.
Idę.
Dobra, prosto, prosto.
Okej, okej.
Dobra, teraz musisz tak, w prawo.
Idę.
Tak, o, dobra.
Prawo.
I prosto, prosto.
Co?
I teraz uważaj, bo teraz po schodach idziesz.
Prosto. Wow.
Dobra, dawaj.
Hop, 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 hop.
Prosto, w lewo.
W lewo.
Prosto, prosto. I teraz w lewo na maksa.
W lewo na mak.
W lewo na maksa.
Dobra, idę.
Nie, nie prosto, w lewo na maksa teraz.
W lewo.
W lewo na maksa, na maksa.
Tu?
Całkiem na maksa, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, idę.
Jeszcze o.
Ała!
<laughs> Nie żartowałem, to był żarcik taki.
Vito!
Dobra, żartowałem jeszcze raz, choć już teraz jest pani.
Co ty narobiłeś?
Dobra, w prawo, w lewo.
W lewo.
<clears throat> Tak, dobra, i teraz w lewo jeszcze raz.
Ty nie znasz w ogóle kierunku.
O, o. I dobra, prosto. O, dobra, skręć trochę w prawo, w lewo.
W lewo.
W lewo.
W lewo.
Czekaj, o, dobra.
I co?
I do góry, podskocz, tak, tak, tak.
Hopa.
Dobra, i prosto, prosto.
Idę.
Prosto, jeszcze, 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 jeszcze. I teraz, stój, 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 teraz w prawo na maksa.
Prawo.
Tak, o i prosto. Dobra, i tu już są drzwi.
Okej, idę. Au.
O, czekaj. <laughs> O, dobra, dobra.
No, Vito.
Chodź, jeszcze, jeszcze, dobra, i stój. Dobra, wiesz co, bo ja mam tu taki, gdzieś miałem sprzęt, o, mam tutaj śrubsztyk, wiesz?
Się dobrze?
Tak, ja myślę, że jak ja bym tu śrubsztykiem popróbował trochę, wiesz, tutaj podgiął trochę, tutaj gdzieś podważył i coś tam, i to zejdzie na pewno.
Nic nie będziesz podginał, nie będziesz robił nic, żadnym śrubsztykiem, bo mi krzywdę zrobisz jeszcze.
Serio ci mówię, Bella! Bella, nic ci nie zrobię, no trochę może coś tam, wiesz co.
Nie!
Nie no, mówię ci, tutaj podegnę troszkę i wszystko będzie git.
Nie! Nie!
No Bella.
Nie, bo mi zęby wypadną czy coś.
O nie, dobra, dobra, to ja wezmę ten śrubsztyk i pójdziemy do Otiva i on ci to zrobi może, dobra?
Nie, nie zgadzam się. No dobra, to ja mu ufam bardziej.
Dobra, obróć się, dobra, obróć się i chodź ze mną.
Dobra, idę.
Dawaj, prosto, prosto, prosto.
Idę prosto, prosto, prosto.
Dobra, teraz w prawo.
Prawo.
Nie, nie, w moje prawo, czyli w twoje lewo.
No Vito.
I prosto, prosto, dobra.
Prosto, prosto.
Nie!
Ała!
<laughs> Nie w to prosto, Bella!
No jakie No prosto!
<laughs> Dobra, chodź za moim głosem teraz, chodź.
O, idę.
Tutaj, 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 dobra, jeszcze, tutaj, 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 dobra, chodź, chodź, chodź.
To gadaj. Idę, idę, idę. Idę, idę.
O, już jesteśmy prawie na miejscu.
Idę, idę, idę.
O, ktoś był u doktora.
Okej, okej.
Dobra, chodź, chodź, o.
Co?
Dobra, cześć doktorze, o, jesteś, dobra, fajnie.
Cześć, doktor.
Ja ci, doktorze, tu rzucę śrubsztyk, a ty, Bella, tutaj się połóż, czekaj, tu idź prosto, o, tu masz łóżko, prosto, tak?
Co? Tu?
Dobra, i tu będziesz mogła się położyć, więc tu się możesz położyć, a doktor się tobą zajmie, okej?
Okej.
Dobra, dobra, to ja idę, to pa!
Dobra. Pa!
Okej, dobra, słuchajcie, ona nie chciała, żebym ja tam coś grzebał, więc chyba doktor, mam nadzieję, że sobie z tym poradzi i to jakoś jej ściągnie i Bella będzie mogła już normalnie mówić i będzie wszystko widziała, a później, słuchajcie, jeżeli już się to uda, to postaramy się zrobić jakąś zasadzkę na tą Elvi za to, co zrobiła Belli. Musimy ją zamknąć, słuchajcie, w więzieniu, no nie ma innej opcji, więc będziemy musieli tutaj zrobić zasadzkę, mam nadzieję, że się uda ją złapać, także czekamy teraz, aż Bella wróci ze szpitala i za chwileczkę się widzimy i będziemy kombinować, słuchajcie, właśnie co zrobić z tą Elvi. Okej, dobra, słuchajcie, idę już po Bellę, bo wydaje mi się, że już powinno być po wszystkim, no bo już dosyć długo ona tam siedzi. Dobra, idę zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mam nadzieję, że już wszystko jest w porządku. Gdzie ona jest? W ogóle jej tu nie ma, gdzie ona jest?
Wow!
O, jesteś, jest!
Haha!
Ej, udało się, widzę doktorowi, super!
Jestem! Tak, jestem piękna, prawda?
Dobra, nie masz już tego, no, teraz jest super, Bella, wszystko jest w porządku już.
Też się cieszę. To co będziemy robić?
Dobra, okej, możemy iść teraz tutaj i słuchaj, bo ja mam taki, o, oddał mi ten doktor, to śrubsztyk, on się przyda.
Tak, bo on się do niczego nie nadaje, Vito.
Jak to nie? Ja myślałem, że tym ci ściągał.
Nie! Nie, czym innym.
A, dobra. Okej, Bella, bo ja teraz pomyślałem, żeby tą Elvi jakoś, wiesz co, złapać i zamknąć ją w więzieniu za to, co zrobiła.
Co? Aha. Tak, koniecznie.
To musimy tutaj jakąś pułapkę, jakąś zasadzkę na nią przygotować, więc musimy pójść do domu, przygotować sobie wszystkie, wiesz co, rzeczy i tutaj gdzieś postaramy się zrobić na nią zasadzkę.
Dobra. Aha.
Myślę, że ty będziesz mogła być przynętą.
No na pewno, jak zwykle.
Bo wiesz co, bo ona ciebie nie lubi i wiesz, jak ona ciebie zobaczy, znowu będzie chciała cię jakoś może coś z tobą zrobić, albo ciebie porwać i wtedy ją złapiemy, co?
Ale ty też mógłbyś być przynętą.
Ja nie mogę być.
Ty byś powiedział, o Elvi, ja cię tak kocham.
Albo w sumie, dobra, to może, dobra, to jest dobry pomysł, dobra, to ja będę przynętą.
Chcę do ciebie wrócić. A? No.
Może ona właśnie wtedy, wiesz co, no, może faktycznie będzie chciała być moją dalej dziewczyną i wiesz, i ona wtedy ją złapiemy.
To nie?
Dobra, super, idziemy się przygotować w takim razie, słuchajcie.
Okej.
Przygotujemy sobie wszystkie rzeczy. Jak już będziemy gotowi, to idziemy zrobić zasadzkę na Elvi. Mam nadzieję, że się uda. Także trzymajcie kciuki! Idziemy się przygotować. Okej, słuchajcie, przygotowaliśmy już sobie rzeczy, znaczy dużo ich nie przygotowywaliśmy. Mamy ghost bloki, mamy pajęczynki. Ja myślę, że zrobimy dziurę w ziemi, wiecie, jak ja się z nią umówię w jakimś fajnym miejscu, ona przyjdzie i słuchajcie, będzie wszystko jasne. Ona wtedy wpadnie do tej dziury i będzie elegancko. Także ja myślę, że tutaj do tej restauracji mógłbym ją zaprosić.
O tak, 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 tak.
I tylko nie wiem, czy to w restauracji może zrobimy w środku, co? Ja tutaj będę tak.
Restauracja?
Ej, tu stoliki w ogóle zniknęły.
Stąd, dlaczego? O nie, na górze są.
Na górze są.
Dobra, to ja na nią będę czekał gdzieś tak tutaj, przy wejściu, o.
No.
I tutaj ja zrobię dziurę, czekaj, nie śrubsztykiem, tylko taką wykopiemy. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Aha, dobra. A ja mam łopatę, Vito.
To dawaj, to kop łopatą teraz.
Dobra, a ile jeszcze poziom niżej?
Jeszcze, jeszcze, bo to musi być, wiesz co, takie głębokie, żeby ona nie wyszła stąd.
Dobra. Okej, tu dalej już nie wezmę, nie wykopię łopatą, bo tam już nie ma piachu czy coś.
Zbyt szybko. Dobra, dobra, to tutaj wykopię jeszcze tą ziemię, okej, i będzie elegancko.
Oj, już?
Dawaj. Dobra, ja tu zejdę na dół.
Dobra.
Okej, to jest chyba za nisko, jeszcze nie.
No to pa! Haha!
Jak to pa?
Ja ciebie teraz zakopię, Vito.
Dobra, to jest za nisko chyba, więc... O, dobra.
No.
Jakoś tak zrobimy. I teraz ja wezmę tą pajęczynkę, pyk, dobra. I tutaj postawię, pyk, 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 pyk.
No i co będziesz robił?
Oj, i sam w nią wszedłem.
Aha. Aha, to brawo, nie?
Dobra. Ale poczekaj, bo ja muszę stąd jakoś wyjść.
No jak ty teraz wyjdziesz, Vito?
Cyk, dobra.
No.
Czekaj. Bo ja tutaj nie wiem, czy ja później postawię tą, wiesz.
Zrób sobie takie, wiesz, schody jakby.
Aj. Poczekaj, ja muszę zrobić. O, tutaj, dobra.
O właśnie.
Ale nie, bo stąd nie sięgnę. Dobra, poczekaj. O, ja tutaj stąd spróbuję sięgnąć. I tam dobra, tam dam tą pajęczynkę.
Dobra. Okej.
Dobra, pyk, elegancko. I teraz tak, tutaj to zbierzemy.
Okay.
I to zbierzemy.
Uważaj.
Tylko żeby ona nie zebrała tych bloków.
Ale wiesz, ale to nawet chyba jej nie wystarczy.
Dobra, może nie. Dobra, okej, mamy tutaj ghost bloki, więc weźmiemy te ghost bloki. I tutaj, o, za...
Dobra, weź.
Dobra, tylko Bella nie wpadnij tutaj, wiesz co.
No dobra, okej. Ty, one się trochę odznaczają.
Dobra, pyk. Oj. U mnie nie, u mnie jest okej.
A u mnie trochę tak.
To u mnie nie, u mnie jest okej, dobra.
Ale dobra, nieważne. No i dobra, zrobione.
Dobra, powoli tutaj. Okej, dobra, tutaj słuchajcie, się z nią umówimy. Poczekaj, ja to zbiorę, o.
Tak, bo ją muszę wystraszyć.
<clears throat> Dobra, i ona tutaj przyjdzie, słuchajcie, wiecie, ja tam będę stał wtedy i ona jak tu wejdzie i wpadnie i ja mam nadzieję, że uda się ją wtedy złapać i będzie elegancko, będzie elegancko.
Ej, a może tu zrób jakieś dwie dziury, żeby była, wiesz, może wpadnie i już będzie osłabiona czy coś, wiesz. Noga ją będzie bolała czy coś.
Nie, nie. Nie, ja myślę, że tam od razu, wiesz co.
No dobra, okej.
Dobra, okej, idę, słuchajcie, zadzwonić do niej z telefonu od nas. Umówię się z nią tutaj na to spotkanie, na tą randkę. Powiem jej, że to randka jest.
Vito.
I co? Co?
Ej, ty, ale gdzie ja to miałam? Wiesz co?
Co?
Myślę, żebyś dał jej kwiatka.
No? A, w sumie?
Masz białego kwiatka.
Dobra, to jest dobry pomysł.
Biały na zgodę.
I będę stał z kwiatkami, to będzie spoko.
Tak, no.
Będę tak stał z białym kwiatkiem, to ona od razu, patrzcie, jak ja tak się ustawię, to ona od razu przyjdzie do mnie, na pewno.
Okej. No właśnie.
Dobra, okej. Dobra, to co, idę do niej zadzwonić?
Dobrze.
Okej, to idę tutaj do telefonu, dobra.
A ja idę się gdzieś schować.
Czekajcie, czy ja pamiętam jej numer? Chyba pamiętam, dobra. O, dzwonię, okej, dobra. Cześć Elwi, słuchaj, bo wiesz co, ja sobie to wszystko przemyślałem ogólnie i chciałbym z tobą porozmawiać i chciałbym do ciebie wrócić i chciałbym cię zaprosić na randkę tutaj, wiesz co, do tej restauracji takiej w naszym mieście, wiesz gdzie ona jest. Okej, to dobrze, wiesz, to co, umówimy się tak na 20, przyjdziesz na tą kolację, porozmawiamy. Ja bym chciał do ciebie wrócić jednak, wiesz co, nie chcę już być z tą Bellą, jednak chcę być dalej z tobą.
Dobra, okej, to super, bardzo się cieszę. To do zobaczenia, pa pa. Jest, udało się, Bella, super.
Zabrała się?
Nabrała się, nabrała się.
Ale fajosko.
Ona myśli, że faktycznie ja chcę do niej wrócić. Dobra, super, okej. Dobra, w takim razie Bella, o, bo tutaj...
Co?
Która jest? O nie, dobra. Ja się muszę zbierać, wiesz co, muszę się tutaj przygotować trochę.
No.
Idę do łazienki.
Idź się, Vito, wykąp.
Tak, idę się wykąpię.
Pa, już ci wodę nalałam.
A, łazienka jest na dole, dobra. Idę do łazienki, idę się tutaj ogarnę i tak dalej, przygotuję się.
Dobra. Tak. Umyj ząbki, Vito.
Wypsikam się jakąś ładną, ładną perfumką i wiesz co, i ona serio pomyśli, że to jest naprawdę i wtedy ja ją tutaj złapiemy ją, zobaczymy, czy nam się uda. Dobra, ja się, słuchajcie, kąpię, ogarnę się tutaj i za chwileczkę czekam, aż już się trochę ściemni, jak będzie 20 i idę na spotkanie z Elwi. Mam nadzieję, że uda się ją złapać. Okej, słuchajcie, jestem już gotowy, jak widzicie, założyłem sobie nawet fajny kapelusz, takie sombrero, mam nadzieję, że wam się spodoba i dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba to sombrero. A ja idę, słuchajcie, na to spotkanie z Elwi. Jak widzicie, już się ściemniło tutaj, zachód słońca, już dobija 20, więc ja muszę tutaj szybko iść, żeby się nie spóźnić, bo muszę tutaj być pierwszy. Dobra, okej, wchodzę. Okej, drzwi zostawię otwarte, wejdę tak tędy, o tutaj, dobra. Okej, ustawię się tu, dobra, spoko. Idzie, patrzcie. Elwi, cześć, chodź tutaj, chodź do mnie, chodź. Chodź, jejku, jak się za tobą stęskniłem, serio, Elwi, nie mogłem się doczekać, aż tutaj przyjdziesz do mnie. <laughs> Udało się, złapaliśmy ją, o nie, dobra, idę po Bellę, słuchajcie, powiedzcie, że się udało. Dobra, mamy złapaną Elwi. O, co te golemy tutaj robią? Dobra, idę po Bellę szybko. Okej, dobra, o, Bella jesteś, chodź, chodź, chodź.
Co?
Udało się ją złapać, zobacz, tak.
Tak?
O, czekaj, bo bym sam wpadł tutaj, zobacz, zobacz.
Uważaj.
Widzisz, jest tutaj.
Gdzie ona, gdzie ona?
Jest, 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 tutaj, zobacz.
Ha, mamy cię!
Dobra, dobra, słuchajcie, teraz my ją zamkniemy do więzienia, więc jest elegancko. Już tutaj nie będzie nas więcej dręczyła. Zamkniemy ją za to wszystko, co zrobiła, do więzienia i będziemy mieli spokój, także słuchajcie, my to już ogarniemy. Idziemy się przespać i widzimy się rano. Okej, słuchajcie, już się wyspaliśmy, mamy już ranek, mamy już spokój w końcu, bo Elwi jest w więzieniu, więc jest luz, słuchajcie, już nic nas tutaj więcej nie zaskoczy, możemy sobie spokojnie w końcu żyć w naszym mieście, jest epicko. Idę zobaczyć, jaka pogoda.
Podoba mi się to.
Co to?
Ej.
Bella, tu jest TNT jakieś wszędzie.
TNT.
Skąd to?
Jak dużo!
Ej, tu wszędzie w całej wiosce jest jakieś TNT, zobacz!
Ej, co to ma być?
Bella, uciekajmy stąd szybko, uciekajmy stąd, bo jak...
Ale gdzie, dokąd?
Chodź, chodź tu ze mną, dawaj, bo jak ktoś tutaj to odpali, gdzieś na górę musimy uciec.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Bo jak ktoś tutaj to odpali, to po prostu to będzie zaraz po nas.
Otis, ratujcie się!
Dawaj, biegniemy szybko. Ratujcie się wszyscy, szybko uciekamy stąd.
O nie, może do wody tu.
Oh my god, dobra, dobra, dobra. Ja biegnę tutaj, słuchajcie, na tą górę tutaj daleko.
O nie, tu.
Może, okej, ja się tutaj, dawaj Bella, tutaj na tą górę się może schowamy jakoś.
No. Biegnę, biegnę.
Dawaj, dawaj, okej. Oh my god, widzieliście, wszędzie było TNT w ogóle w całej wiosce.
Albo do kopalni.
Było TNT, ja nie wiem, czy my tutaj doskoczymy, ja idę na tą górę szybko się schować.
Jestem.
O nie, o nie.
Ja nie mam już siły, Vito!
Dawaj, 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 dawaj tutaj.
Jak to wygląda?
Dobra, ja się tu muszę podbudować.
Oh my god. Ej, a ja?
No też musisz jakoś to zrobić.
No właśnie to chciałam skoczyć, Vito, a ty mi zacząłeś budować.
Dobra. Musisz też jakoś to zrobić. Dobra, już jestem prawie na samej górze.
Dobra, jeszcze raz. Szybciutko.
O, jeszcze tutaj, jeszcze tutaj, dobra.
O, ja mam tu kobla ze sobą.
Okej, jestem na samej górze.
Dobra, spoko.
Okej, dobra, słuchajcie, widzę. Zobaczcie, w całej wiosce jest TNT, oh my god, co tam się dzieje w ogóle?
Przecież jak ktoś to odpali, zaraz to będzie jakaś masakra. O nie, zobaczcie! Ktoś odpalił to TNT już! Oh my god, co tu się dzieje? Zobaczcie, tutaj już coś wybuchło. O nie, zobaczcie! Znowu! Przecież to zniszczy nam całą, calutką naszą wioskę zaraz. O nie, zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. Nie! Cała nasza wioska zaraz zniknie, słuchajcie. O nie! Bella, zobacz, nasz domek też!
Nie będziemy mieli gdzie mieszkać!
Jejku! Nie będziemy mieli gdzie mieszkać, co tu się wydarzyło? What? Po prostu jakaś masakra tutaj się stała. Ja nie wiem, co tu się stało, słuchajcie, cała nasza wioska została praktycznie zniszczona. O nie, zobaczcie, cała nasza wioska została zniszczona. Dobra, Bella, chyba wszystkie te TNT już wybuchły, chodź, idziemy zobaczyć, co tam się stało w ogóle.
Mam nadzieję.
To jest jakaś masakra. Nie będzie naszej wioski, ja nie wiem, gdzie my teraz będziemy...
Ale powoli.
Ła!
Nie, tu jest za wysoko!
Nie wiem, gdzie my teraz będziemy mieszkać w ogóle i co my tu będziemy robić.
Auć!
Zobaczcie, to jest jakaś masakra, co się tutaj wydarzyło.
Będziemy musieli to wszystko naprawić?
Nie wiem, ja już nie wiem, słuchajcie, kto to zrobił, czy to ta Elvi, czy ona nie została zamknięta w więzieniu, czy co?
Już nie mam siły do tego wszystkiego.
Zobaczcie, tutaj cała wioska jest... A tutaj jaka jest dziura!
Pokaż.
Oh my god.
Gdzie?
Zobaczcie, co tu się stało, dobrze, Iron Golemy przeżyły.
O nie!
Ale cała reszta, zobaczcie, jest zniszczona. To jest jakaś masakra, słuchajcie.
O nie!
Jeżeli chcecie, żebyśmy odbudowali tą wioskę, nie wiemy, kto to zrobił, napiszcie w komentarzach właśnie, co mamy zrobić i kto mógł to zrobić w ogóle. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał, wpadajcie na vitoshop.pl. My wam dzisiaj dziękujemy za uwagę i widzimy się jutro w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pozdrawiamy was serdecznie. Pa, pa!
Pa, pa!